Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. Jeżeli chcesz zacząć latanie F P V, to ten materiał jest dla Ciebie. Zapraszam. Ten film powstaje, ponieważ nie ma tygodnia, żebym nie dostał zapytania, od czego zacząć swoją przygodę F P V, jak zacząć, czy może kupić drona gotowego, a może kupić D J I F P V. Także dzisiaj postaram się Wam na to pytanie odpowiedzieć, a przynajmniej Was jakoś nakierować. I na samym początku chciałbym uprzedzić, że latanie dronami F P V to nie jest tanie hobby. Jeżeli szukasz taniego hobby, to w sumie chyba nie znajdziesz, bo każde hobby jest na swój sposób drogie, jak już bardziej się zagłębiamy w to. Także tylko uprzedzam, a latanie dronami mocno wciąga i w sumie jeżeli już masz na coś przeznaczyć swoje ciężko zarobione pieniądze i chcesz mieć trochę przyjemności z życia, to polecam serdecznie, ale os-, jak coś, to ostrzegałem. Żeby spróbować latania dronami F P V i tutaj zawsze latamy w trybie acro, czyli w tym trybie full manualnym i to nie jest latanie D J I z G P S-em, to najtańszym sposobem według mnie i chyba większości ludzi jest to, żeby sobie kupić w miarę dobrą aparaturę, na przykład T B S Mambo i podłączyć ją sobie do symulatora i na symulatorze poćwiczyć i zobaczyć, czy to jest dla nas. Wtedy kupujemy taką aparaturę za jakieś, no Mambo akurat kosztuje około sześćset do siedmiuset złotych. E, kupujemy taką aparaturę, podłączamy ją do komputera, ściągamy sobie symulator, który Liftoff chyba kosztuje coś około stu złotych, albo Velocidrone, albo też jeszcze jest multum innych symulatorów i to już nie jest ważne, czy ten symulator będzie odwzorowywał nam prawa fizyki bardzo dokładnie, czy mniej dokładnie. Na początek, żeby zobaczyć, o co w tym chodzi, wystarczy nam każdy symulator. E, no ale tutaj warto jest jednak kupić sobie jakąś aparaturę. E, radzę wydać tutaj akurat więcej pieniędzy, bo ta aparatura, jeżeli nam się spodoba, zostanie z nami, a jeżeli nam się nie spodoba, to nam ją łatwiej będzie sprzedać, czyli na przykład sprzedamy ją ze stratą sto złotych, chociaż niektórzy też kupują i później zarabiają na tym, bo ciężko jest dostać niektóre nowe aparatury, także myślę, że tutaj akurat w tym momencie za dużo nie stracimy. No dobra, jak już sobie polatałeś w symulatorze, no to co dalej? No i teraz zaczyna się multum możliwości, bo F P V to jest milion nieskończonych możliwości, kombinacji wszystkiego. Także możesz zacząć z dwóch stron. Możesz zacząć od małego drona, na przykład Cetusa Pro, o którym robiłem film, i kupując zestaw Cetusa Pro, wydając około tysiąc dwieście złotych, dostajesz gogle, aparaturę, baterię, ładowarkę, nawet zapasowe śmigła. Masz wszystko, co jest potrzebne. I tą aparaturę, która nawet jest zestawem w Cetusie Pro, możesz wykorzystać też do symulatora, bo ona się łączy normalnie z komputerem i możemy ją wykorzystać w jakimś y, symulatorze lotu. Także na przykład wydając tysiąc dwieście złotych dostajesz aparaturę, ale ta aparatura moim zdaniem ona mnie aż tak nie podchodzi, dlatego ja już na Cetusie latam z aparaturą Mambo, podłączyłem do niej multiprotokół i tak dalej. A jeżeli nie chcesz małego drona, i ja tutaj mocno zachęcam do tego, żeby jednak wydać trochę więcej pieniędzy i y, latać jednak, zaczynać latanie na, z większymi dronami, tak zwanymi pięciocalowymi, czyli na przykład tak jak ten mój dron mojej konstrukcji, Tu jest akurat pięć i jedna dziesiąta cala są śmigła. To moim zdaniem jest łatwiej utrzymać takiego drona stabilnie w locie, łatwiej jest się na nim nauczyć, tylko potrzebujemy trochę pogody, dużo czasu i otwartej przestrzeni, bez jakichś większych przeszkód, żeby na początek sobie poćwiczyć. No ale jeżeli polataliśmy symulatorem, no to już mamy aparaturę. No ale niekoniecznie musicie wydawać tyle pieniędzy na cyfrę. Możecie kupić sobie na przykład Nazgula analogowego i dokupić do niego gogle jakieś analogowe za dwieście czy trzysta złotych. Nazgul to jest koszt jakieś tysiąc dwieście złotych w analogu, do tego gogle za dwieście czy trzysta złotych, jakieś E V osiemset D kubełki. E, aparaturę już zakładam, że mamy, bo ćwiczyliśmy wcześniej na symulatorze, bo to lepiej jest zrobić, wtedy to mniej kosztuje później bólu i, i pieniędzy. Także możemy to zrobić tak. Kolejną drogą, żeby zacząć F P V, już jeżeli chcemy wydać więcej pieniędzy, bo to wtedy warto pójść w cyfrę, czyli kupujemy sobie gogle cyfrowe, e, kupujemy sobie drona na cyfrze, na przykład moje konstrukcje są zazwyczaj na cyfrze, e, bo latam, ja osobiście latam w dziewięćdziesięciu procentach na cyfrze i wtedy mamy ładny obraz podczas lotu i rzeczywiście to jest rewolucja ta cyfra, jeżeli chodzi o, o, o jakość obrazu. Ale możemy sobie kupić też na przykład Nazgula w wersji cyfrowej i Nazgul w wersji cyfrowej to jest jakiś koszt około dwóch tysięcy, dwóch tysięcy dwustu złotych. No tutaj akurat gogle bolą, bo gogle to jest około trzy tysiące złotych. No ale gogle kupujemy raz, aparaturę już mamy z symulatora, dokupujemy sobie później drony pod to, co mamy. Oczywiście do tych dronów, o których wspomniałem teraz, potrzebujemy też baterii, czyli musimy dokupić sobie baterię, no bo tutaj w zestawie nie ma baterii, przynajmniej jeżeli chodzi o Nazgula i pochodne tego drona, czyli na przykład innych marek, to tam musimy kupić sobie zazwyczaj baterie, które rekomenduje producent. No i potrzebujemy też ładowarki, no ładowarka to też jest kolejne trzysta czterysta złotych, no i każda bateria przynajmniej do drona pięciocalowego to jest około stu złotych. Około stu złotych, raczej bym nawet założył, że sto dwadzieścia sto trzydzieści złotych. Oczywiście przy Cetusie nie potrzebujemy tego, bo mamy w zestawie już wszystko i te małe łupy, czyli te właśnie małe drony, no to rzeczywiście tam często możemy kupić jakiś fajny, gotowy zestaw. Jak już dotrwałeś do tego momentu, to teraz możesz stwierdzić, że w sumie nie dość, że to kosztuje dużo pieniędzy, i to jeszcze kosztuje dużo czasu, żeby się nauczyć tym latać. No i to jest prawda, bo niekoniecznie tutaj chodzi o to, że wydamy kupę pieniędzy na to, żeby mieć fajnego drona, ale jeszcze po-, potrzebujemy poświęcić kupę czasu na to, żeby się nauczyć fajnie latać tym dronem. Jeżeli ktoś nie ma tego czasu, a chce sobie po prostu polatać w goglach, no to wtedy ja zawsze mówię, tutaj przychodzi z rozwiązaniem D J I F P V. I jeżeli chodzi o drona D J I F P V, to jeżeli chodzi o jego recenzję czy cokolwiek, to jest pełno recenzji w internecie, ale ja tutaj każdemu powtarzam, kto się do mnie odezwie z takim pytaniem, że jeżeli chcesz sobie polatać w goglach i nie chcesz ćwiczyć sobie przelatywania przez jakieś przeszkody, tylko chcesz sobie polecieć w goglach i mieć fajny widok z pierwszej osoby, to zestaw D J I F P V Combo jest dla ciebie. Tam jest zestaw combo, bo tam jest i dron, i aparatura, jest bateria, ładowarka, są też gogle cyfrowe. To kosztuje około sześć czy sześć i pół tysiąca złotych, dokładnie nie pamiętam teraz.
I wtedy rzeczywiście możesz sobie polatać. Jeżeli chcesz tym dronem D J I F P V latać, uczyć się latania, przelatywania przez przeszkody, to to jest głupi pomysł. Dlaczego? Bo tego drona jest bardzo łatwo rozwalić. Tutaj są ramiona plastikowe. W tych dronach, tej konstrukcji, tutaj są ramiona karbonowe. Co to znaczy? To jest, to znaczy, że to jest wytrzymały dron, który naprawdę wytrzyma niejednego crasha. No a tutaj jeżeli chodzi o drona D J I F P V, no to te ramiona są no, z takiego twardszego, powiedzmy, plastiku i ja już mam nad historię, że ten dron mi się rozwalił bez latania, bo spadł mi na ziemię. Kosztowało mnie to później kupę czasu, żeby to przełożyć, bo tam jest wszystko zwarte, trzeba było te przewody poprzekładać. Także no, jeżeli chcemy się uczyć latania w trybie akro i latać tak jak mister Steel dronem D J I F P V, to niestety to się nie uda. Na pewno się nie uda, bo byśmy częściej musieli tego drona naprawiać albo mieć ich z dziesięć w zapasie, a to już kosztowo wychodzi bardzo dużo. Także jeżeli chodzi o odpowiedź na to pytanie, które jest często kierowane do mnie, to już znacie moje zdanie. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, może macie inne pomysły, jeżeli już latacie dronami F P V. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie, od czego wy zaczynaliście i od czego byście teraz zaczęli. Może ktoś przeczyta jakąś złotą radę, kto będzie chciał zacząć latanie dronami F P V i rzeczywiście się tego posłucha. Ja mam nadzieję, że tym osobom, które zastanawiają się nad zaczęciem latania dronami F P V, nie namieszałem jeszcze bardziej w głowie niż mają pewnie namieszane, bo to jest zawsze dużo dylematów, jeżeli chodzi o to, co wybrać, jak wybrać, jak kupić. Także to by było na tyle z mojej strony w tym temacie. Ja przypominam o naszej zabawie na grupie Drono Strefa Grupa Dyskusyjna na Facebooku. Link do tej grupy macie w opisie tego filmu, tam mamy zabawę, gdzie wstawiamy nasze filmy z lotów F P V, odpowiednio je hashtagujemy hashtagiem F P V i raz w miesiącu spotykamy się tutaj na kanale na live, gdzie oglądamy te filmy. Jak na razie oglądaliśmy zawsze wszystkie filmy, bo jeszcze nie było ich nigdy aż tak dużo, żeby nie starczyło nam czasu, zawsze to jest jakaś godzina, że sobie oglądamy. Jeżeli będzie ich za dużo, to będę to jakoś dzielił, albo będziemy się spotykać ze dwa czy trzy razy w miesiącu. Na razie spotykamy się raz w miesiącu, także jeżeli macie jakieś ciekawe filmy z latania swojego F P V, czy nawet z początków, to też oglądamy. Wstawiajcie te filmy z odpowiednim hashtagiem na naszą grupę Drono Strefa, grupa dyskusyjna na Facebooku. Ja jak zawsze przypominam o moim sklepie internetowym w w w kropka drono strefa kropka p l. Tam z kodem rabatowym, który jest w opisie tego filmu, macie jak zawsze ceny specjalne. A jeżeli podobał Ci się odcinek, no to oczywiście zostaw łapkę w górę. A jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Ciebie kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!